Cześć, z tej strony Asia Franaszek.
Dzień dobry, Łukasz Pawelec. Oboje jesteśmy z Kolegium Analiz Ekonomicznych S G H.
Zapraszamy na nasz nowy kanał, na którym będziemy za- zamieszczać ciekawostki matematyczne, ekonomiczne, a w szczególności matematyczno-ekonomiczne.
Chcemy w ten sposób uatrakcyjnić nauczanie matematyki na S G H, pokazując różne zastosowania naszych narzędzi matematycznych w ekonomii.
Na wykładzie zawsze brakuje czasu na wyprowadzenie wszystkich ciekawostek, a chcemy Wam pokazać, że te narzędzia, których się nauczy, nauczycie, są naprawdę użyteczne.
Ponieważ chcemy, by te nagrania były w krótkich i str-, łatwostrawnych dawkach, będziemy upraszczać formalizm matematyczny, formalizm ekonomiczny, a także mówić potocznym językiem.
Uwaga, te nagrania nie zastępują obecności na wykładzie ani na ćwiczeniach, jak również nie zastępują lektury podręcznika, którą tę lekturę niezmiennie polecamy.
To nasz pierwszy kanał w życiu i pierwsza taka inicjatywa, dlatego przepraszamy za wszelkie usterki, które mogą wystąpić, niedociągnięcia oraz bardzo przepraszamy za błędy, których jednak mamy nadzieję uniknąć.
Chętnie za to przyjmiemy od Was komentarze. Możecie je zamieszczać pod tym filmem bądź wysyłać na adres mailowy, który znajduje się w opisie.
Do usłyszenia w kolejnych nagraniach.
Do usłyszenia.